już jest koniec i oceniamy, że wiosną bieżącego roku wyłoniony przez nas wykonawca te roboty rozpocznie i zakończy. Polegać będą na ułożeniu bitumicznej na długości odcinka drogi z Sark w kierunku do Grabowca do granicy gminy Kleszczele. Kilkusetmetrowy odcinek, tak jak cerkiewne, i myślę, że w niedługim czasie, no, w bieżącym nie, ale kilka razy z wójtem gminy Dubicze Cerkiewne, który deklarował, że takie działania będą z ich strony podjęte. Następnie chciałbym Państwa poinformować także o ważnych także inwestycjach. O tym mówiłem już na poprzednich sesjach, ale potwierdzam, bo przed nami kolejny rok i realizacja inwestycji. Mamy do wykorzystania kwotę prawie szesnastu milionów złotych na środki inwestycyjne. To jest historyczna chwila i moment, bo takimi pieniędzmi gmina dotychczas nigdy nie dysponowała. W ramach tego programu Polski Ład te pieniądze dotarły i w związku z tym mamy, mamy określone terminy w każdym sposób wysunąć. Jedynie cztery miliony złotych mamy środki zapewnione na infrastruktury przy Zalewie w Repczycach. To zadanie jest już niewiele. Robót jest dość duży. Robimy wszystko, co w naszej mocy. Mam nadzieję, że uda nam się te środki wykorzystać i ta infrastruktura w postaci budowy wieży, budowy pomostów molo, tej ścieżki edukacyjnej, wiaty rekreacyjnej będzie wykonana. Ponadto największe zadanie dotyczy przebudowy dróg, powtarzam też, to już jest na etapie administracyjnym, ale w każdym razie to zadanie mamy zakończyć do jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jeszcze pewną rezerwę i, i tu jest to dobra informacja. Po trzecie, także zadanie no, za kwotę milion dwieście tysięcy to remont świetlicy w Lusce i budowa placu zabaw przy ulicy Akacjowej. Zadanie ma być wykonane w bieżącym roku i mam nadzieję, że, że to nam się powiedzie.
Ponadto chcę także Państwa poinformować, że w ostatnim czasie pojawiła się informacja o wykorzystaniu także, czy też o programie dotyczącym wsparcia remontów obiektów, obiektów zabytkowych. My jako Gmina Kleszczele oczywiście chcemy przystąpić do tego programu i program zakłada, że jako samorząd będziemy odpowiedzialni za przygotowanie projektów, obiektów, które w tej chwili nie są naszą własnością, dwie cerkwie i kościół w Kleszczelach. Na ten cel mają być przeznaczone pewne środki finansowe. Początkowo były informacje, że te środki finansowe będą w większej skali wysokości. Niestety okazało się, że w zasadzie gminy tego typu jak nasza mogą otrzymać dofinansowanie w ramach tego programu w wysokości miliona złotych, czyli jeśli będziemy aplikować na cztery zadania inwestycyjne, to wyszłoby pięćdziesiąt tysięcy, ale dodatkowo jeszcze marszałek województwa podlaskiego ogłosił taki konkurs w ramach Funduszu Pomocy Samorządom i Powiatom i z tego funduszu my jako samorząd w Kleszczelach mamy otrzymać kwotę milion złotych, ale ze wskazaniem tylko na remont cerkwi w Kleszczelach. No to być może, że tych środków finansowych nie wystarczy na cały zakres wykonania tych różnego typu robót przy tych obiektach sakralnych, ale w każdym razie no, są to już pewne środki, bo tutaj wkład własny wynosi zaledwie dwa procent. My oczywiście, jak wcześniej już informowałem, będziemy liczyli na to, że te, te środki w ramach wkładu własnego pokryją poszczególne parafie, że to parafie dofinansują, my natomiast zabezpieczymy całą logistykę, wsparcie, tak żeby, żeby w odpowiedni sposób przygotować te wszystkie projekty i żeby później w końcówce już próbować uratować nasz budynek zabytkowy w postaci dworca P K P, ten drewniany budynek, który jest bardzo zniszczony. Uznaliśmy, że jest szansa i zamierzamy właśnie aplikować o te środki w ramach tego programu, bo wykluczone programy na ochronę zabytków i jeśli teraz nie załapiemy, to będzie nam trudniej wtedy rozpocząć nowy. I stąd też, nawet nie zwracając uwagi na to, że nadal budynek P K P, ale to nas nie dyskwalifikuje jako beneficjenta do składania odpowiednich aplikacji. Także my złożymy, natomiast jeśli otrzymamy dofinansowanie na ten obiekt, to myślę, że bez większych przeszkód P K P z radością nam ten budynek dworca przekaże, bo niejednokrotnie już w poprzednich, w poprzednich latach mieliśmy takie informacje od P K P, że oni byliby gotowi, aby nieodpłatnie samorząd gminy ten budynek przekazać. Czyli jak Państwo widzicie, bardzo ambitny program inwestycyjny na rok bieżący i na niektóre zadania także, na niektóre zadania także w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ponadto oprócz zadań inwestycyjnych planujemy także wspólnie ze starostą wykonanie w ramach remontów różnego typu nakładek asfaltowych na drogach tylko powiatowych, ale także planujemy na drogach gminnych, bo marszałek województwa ogłosił także nabór. My złożyliśmy sobie wniosek, że nasz wniosek będzie pozytywnie rozpatrzony. Być może dostaniemy milion złotych na remont drogi w okolicach wsi, remont nawierzchni asfaltowej, nawierzchni potrójnego utrwalania, czy też taki toporki, czyli cały długi odcinek, czyli to także jest bardzo ambitny plan z naszej strony i ze strony starosty rajnowskiego, bo oprócz tych dwóch odcinków, które zamierzamy przy, wykonać przy pomocy środków województwa podlaskiego marszałka, to jeszcze zabiegamy wspólnie ze starostą o środki z funduszu wojskowego po zniszczeniu dróg przez wojsko, jak była ochraniana granica państwa naszego. I dlatego też te dwa odcinki dróg, po pierwsze droga powiatowa Kleszcze-Woliczna i droga od Berstoku do Opaki ma być także wykonana w ramach tych środków wojskowych i mam nadzieję, że tak też się stanie. Czyli oprócz tych inwestycji, o których wcześniej mówiłem, także proszę zwrócić uwagę, bardzo ambitny mamy program na ten rok, jeśli chodzi o wykonanie nawierzchni, wykonanie remontów nawierzchni poprzez włożenie dywaników asfaltowych, tak jak też to się stało jesienią na drodze z Kleszczel do, do Sopotu.
Ponadto, Szanowni Państwo, chciałbym także poinformować o działaniach naszego samorządu wspólnie z Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji w Kleszczelach, jeśli chodzi o program obchodów jubileuszu pięćsetlecia nadania praw miejskich w Kleszczelach. Cały rok traktujemy jako ten okres jubileuszu i stąd też wspólnie z takim zespołem, który powołałem jeszcze w ubiegłym roku, ustaliliśmy przedsięwzięcia, które wspólnie będziemy chcieli zrealizować. I chciałbym je pokrótce przedstawić. I tak, rozpoczniemy dwudziestego szóstego maja odbyciem uroczystej sesji Rady Miejskiej. W tym dniu także nastąpi otwarcie plenerowej wystawy historycznej. Spróbujemy przed sesją także, e, sesją także e, modlitwą rozpocząć dzień w cerkwi i w kościele i następnie w tej sesji odbędzie się takie wspólne spotkanie radnych, mieszkańców i gości zaproszonych, gdzie spróbujemy skonsumować taki urodzinowy pięćsetletni tort. Następnie jedenastego czerwca wspólnie z lokalną grupą działania Puszcza Białowieska, czyli z panem prezesem, który właśnie prezentował się przed sesją dzisiaj, przy Zalewie w Repczycach zorganizować taki piknik. Miejsce jest przy Zalewie w Repczycach dlatego, że będzie to impreza duża. Będą prezentować się poszczególne grupy z każdego z gminy powiatu hajnowskiego i stąd też powierzchnia do zorganizowania takiej imprezy jest niestety potrzebna bardzo duża. Tutaj na tym placu przy Kładyszce byłoby to niemożliwe i stąd też taka duża impreza właśnie pod nazwą Piknik L jeden Puszcza Białowieska przy Zalewie w Repczycach. Chcemy i włączamy w tą imprezę także w roczny program obchodów jubileuszu pięćsetlecia, czyli jedenastego czerwca bieżący rok. Następnie trzydziestego lipca chcemy zorganizować ogólnopolski królewski bieg uliczny na dystansie dziesięciu kilometrów, czyli tutaj wspólnie z naszym liderem sportowym, czyli Edwardem Teresinem ze Szkoły Podstawowej w Kleszczelach, przygotowujemy się do tego biegu. Będzie ono zorganizowane na trasie, na razie nie jest jeszcze do końca określona, ale to będzie trasa Kleszczele-Repczyce Dobrowola Kleszczele, czyli ze startem i metą przy ulicy Kościelnej w Kleszczelach, przy kościele.
Czyli zmieniamy trochę trasę, bo chcemy właśnie pokazać też trochę naszej przestrzeni jakby turystycznej, czyli Zalew w Repczycach, bo dotychczas zawsze organizowaliśmy tutaj przy Kładyszce i obszarami leśnymi. Ta trasa przebiegała, ale teraz ze względu na nasz jubileusz uznałem, że tą trasę trzeba zmienić i pokazać właśnie wokół Zalewu w Repczycach ta trasa będzie przebiegać, to będzie bardziej taka widowiskowa impreza, jeśli ta trasa będzie poprowadzona właśnie przez Repczyce, przez Zalew w Repczycach i przez Dobrowody, przez wieś Dobrowody. Następnie dwudziestego sierpnia, szanowni państwo, będzie taki główny koncert z okazji jubileuszu pięćsetlecia tutaj już za Kładyszką, gdzie właśnie będziemy próbowali zaprosić najważniejsze osoby z województwa, tak żeby tu jakby w tym dniu dwudziestego sierpnia podziękować za pięćset lat i życzyć, życzyć Kleszczelom na kolejne wieki rozwoju. Kończyć będziemy osiemnaście pięćsetlecia nadania praw miejskich Kleszczelom. Organizujemy tą konferencję wspólnie z Podlaskim Instytutem Naukowym w Bielsku Podlaskim, czyli dla wszystkich osób, które interesują się historią, będzie to wspaniała okazja do tego, żeby posłuchać wykładów ekspertów, historyków i brać też udział w czynnych dyskusjach. To są te pięć takich przedsięwzięć głównych w ramach tego programu obchodów, ale będą także jeszcze imprezy różnego typu towarzyszące, organizowane nie tylko przez Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji czy Urząd Miejski w Kleszczelach, ale także przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kleszczelowskiej, czy Koło Gospodyń Wiejskich w Kleszczelach. Między innymi drugiego maja będzie taki piknik rodzin pod tytułem Imieniny u Króla, czyli przy pomniku, w parku organizatorzy będą chcieli mieszkańców Kleszczel, gminy Kleszczele zaprosić do takiego święta rodzin. Następnie trzynastego piętnastego lipca to taka dwudniowa impreza pod nazwą Żydzi w Kleszczelach, gdzie będzie zaprezentowana, będą zaprezentowane filmy, warsztaty, będzie to także takie muzeum na kółkach i na koniec wystąpi także znana pieśniarka, można by powiedzieć, pani Karolina Cicha. Następnie będzie także zorganizowany cykl spotkań, będzie